Praca prawników w firmach wielokrotnie przekłada się na wydajność pracy całej organizacji. Klient wewnętrzny wymaga od radców prawnych już nie tylko porady i obsługi prawnej. Coraz częściej pojawiają się oczekiwania związane ze sferą biznesową przedsiębiorstwa. Dyrektor działu prawnego staje często przed zadaniem, które wymaga od niego przyjęcia zarówno roli prawnika, jak i menedżera w firmie. Według ekspertów dobrze zarządzany dział prawny w przedsiębiorstwie przynosi oszczędności na poziomie 30-40% rocznie, ponieważ kancelarie zewnętrzne są często zbyt drogie. Takie wnioski płyną z dyskusji kuluarowych podczas konferencji dla prawników zorganizowanej przez WoltersKluwer Polska.
To, co przemawia za zatrudnieniem kancelarii zewnętrznej, to z jednej strony to jest większe bezpieczeństwo firmy. To jest pierwszy element, który wskazuje na to, że należy zatrudniać dział prawny. Drugi element, który wydaje się jest bardzo ważny, to jest lepsza znajomość kultury organizacyjnej osób, które są zatrudnione w danej firmie i to, czym dana firma się zajmuje, jakie ma cele i jaką ma strategię biznesową. Trzeci element to mam wrażenie, że my po prostu jesteśmy tańsi. To oznacza, że poprzez zatrudnienie działu wewnętrznego firma potencjalnie według badań brytyjskich jest w stanie oszczędzić około 30-40% kosztów. Kancelarie zewnętrzne po prostu są zbyt drogie po to, żeby obsługiwać w pełnym wymiarze firmę.
Dyrektorzy departamentów prawnych coraz częściej wchodzą do zarządów spółek. Trendem zaczyna być fakt, że własne departamenty prawne koncentrują się na strategicznych problemach, jak ocena ryzyka, budowa przewagi konkurencyjnej, a sprawy rutynowe oddaje się zewnętrznym kancelariom. Takie zasady pracy liczącego ponad 200 pracowników Departamentu Prawnego przyjęto ostatnio w międzynarodowym koncernie Cisco. Podobna praktyka panuje w Departamencie Prawnym Kompanii Piwowarskiej.
Najczęściej zlecamy usługi typu transakcyjnego, na przykład przejęcia. To jest pierwszy taki element, który można potraktować jako projekt realizowany przez kancelarię zewnętrzną. Drugi element, który wymaga współpracy czy wsparcia kancelarii zewnętrznej, to jest sytuacja, kiedy my po prostu nie mamy czasu jako prawnicy wewnętrzni i musimy zatrudnić kancelarię zewnętrzną, albo wtedy, kiedy firma potrzebuje wsparcia zewnętrznego, ponieważ pojawiły się pewne spektakularne transakcje czy spektakularne postępowania sądowe. Wspomniałem, czy warto wspomnieć również o tym, że czasami potrzebujemy tak zwanych kryzysowych doradców, czyli tych doradców, którzy mają pewną specyficzną wiedzę, która po prostu pojawia się wtedy, czy potrzeba zatrudnienia tych prawników jest wtedy, kiedy nie jesteśmy w stanie, nie dysponujemy odpowiednią kompetencją w dziale wewnętrznym.
Zdaniem samych prawników przyczyną poszukiwania przez przedsiębiorstwa zewnętrznego wsparcia jest także często znaczenie dla nich danego problemu. Jeśli sprawa jest istotna z punktu widzenia strategii, albo jej rozstrzygnięcie może oznaczać być albo nie być dla firmy, to szuka się na rynku najlepszych specjalistów w danej dziedzinie. Podstawą do takiej decyzji jest często konieczność zaangażowania do jakiegoś projektu większej grupy prawników, którzy nie powinni być w tym czasie absorbowani innymi zadaniami.
Ja myślę, że są trzy główne kryteria, które decydują o podjęciu decyzji o współpracy z kancelarią zewnętrzną. Czyli pierwszym są dziedziny specjalizacji, które są niepokryte przez prawników wewnętrznych. Czyli przeważnie są to dziedziny niezwiązane z bieżącą działalnością danej firmy. Powiedzmy, przykładami mogą być takie dziedziny jak M&A czy procesy gospodarcze. Drugim kryterium jest wielkość projektu, czyli mówimy o takim projekcie, który wymaga pracy dużej grupy prawników, którzy się koncentrują praktycznie wyłącznie na obsłudze danego projektu. To również nie jest możliwe dla prawników wewnętrznych, gdyż mają po prostu masę innej pracy przy obsłudze prawnej swojej firmy. I trzecim kryterium jest istotne znaczenie sprawy dla danej firmy, gdzie również wymaga to zatrudnienia najwyższej klasy specjalistów i pracy zespołu praktycznie na zasadzie wyłączności w danej sprawie.
Z opinii specjalistów wynika, że ostatnim kryterium wyboru zewnętrznej kancelarii jest cena usługi. Najważniejsze są przede wszystkim jakość i terminowość w przekazywaniu dokumentów, a także biznesowa elastyczność i zrozumienie problemów klienta.
Pierwszym elementem, który decyduje o wyborze kancelarii zewnętrznej, jest przede wszystkim wiedza merytoryczna. To jest pierwszy element. Drugi element to jest sposób, w jaki dana usługa jest dostarczana, czyli terminowo, zgodnie z budżetem, w taki sposób, że dana usługa po prostu odpowiada na potrzebę biznesową, a dopiero trzecim elementem, wydaje się, jest koszt.